Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. No opadł już powoli kurz bitewny po wielkim starciu Tysona Fury z Oleksandrem Usykiem. No i dla nas, polskich kibiców, najważniejsza data to dwudziesty czwarty maj, piątek, nietypowo. Pamiętajcie, żeby niektórzy tutaj nie zapomnieli, że walka tym razem nie odbywa się w sobotę, lecz w piątek. Łukasz Różański w obronie swojego pasa mistrza świata Federacji W B C kategorii Bridger stanie naprzeciwko Lawrence'a Okolie. Zapowiada się giga, giga starcie. Przyznam, że ja nie mogę się doczekać, bo te walki Łukasza Różańskiego są obtoczone takim ładunkiem energetycznym, że znowu hala w Rzeszowie najprawdopodobniej odleci tutaj od samego początku. Jeszcze wracając dosłownie na chwilkę do walki Usyka z Furym, to Fury zapowiedział, że oczywiście ta klauzula rewanszowa zostanie aktywowana i panowie mają się zmierzyć około. Dwa terminy są robocze. Pierwszy to jest chyba dwunastego październik, także najprawdopodobniej już za niecałe pięć miesięcy dostaniemy to starcie rewanżowe. Oczywiście pamiętajmy, że znowu mogą być jakieś komplikacje, tak jak to było przed tym pierwszym pojedynkiem, także ja bym jeszcze do tej daty tak się nie przywiązywał. Bardzo często rewanże w wadze ciężkiej nie mają sensu. Takim przykładem pierwszym z brzegu, który przychodzi mi do głowy, była walka Joyce'a z Zhangiem. Jeżeli zawodnik w wadze ciężkiej jest tak mocno zdominowany siłowo, obity przez przeciwnika i przede wszystkim ta siła robi tak dużą różnicę, to branie szybkiego rewanżu praktycznie zawsze w wadze ciężkiej kończy się w ten sam sposób. Też pamiętam wiele lat temu, kiedy David Price był kreowany na nowego Władimira Kliczkę brytyjskiego, kiedy przegrał dla wielu niespodziewanie z Tony Thompsonem, też wtedy chciano szybkiego rewanżu, uważano, że to wypadek przy pracy, a skończyło się w tym rewanżu dokładnie tak samo. W sytuacji Fury Usyk sprawa wygląda zgoła inaczej. Tutaj każdy miał swoje momenty i w pewnym momencie Fury mocno dominował nad Usykiem i później się to wszystko odwróciło i tutaj walka nieznacznie wygrana przez jednego z zawodników. Dodatkowo walka fantastyczna, która się całemu światu podobała. No i cóż, wszyscy będą chcieli zobaczyć ten rewanż. Świetnie, że ta, ta walka właśnie tak się ułożyła, no bo teraz to zainteresowanie rewanżem będzie ogromne. Też pojawiały się informacje na temat jakiejś rekordowej ilości nielegalnych transmisji z tego pojedynku. Oczywiście można sobie mówić, no tak, ludzie brzydko robią, kradną, oglądają sobie za darmo, no ale nie oszukujmy się, gdyby pay-per-view na to wydarzenie kosztowało jakąś... Ja w ogóle nie rozumiem tego zamierzenia. Ta cena pay-per-view jest windowana już w jakieś granice po prostu absurdu. Podejrzewam, że przy następnych galach w przyszłym roku to już lub może jeszcze pod koniec roku to w dalszym ciągu może wyglądać tak samo. Ja naprawdę przytłaczającą większość osób, które znam, które Nie oglądało tej transmisji z takiego źródła, jak powinno. Gdyby to pay-per-view kosztowało czterdzieści złotych na przykład, to wierzcie mi, prawie nikt z tych ludzi, i podejrzewam, że tak jest na całym świecie, nie chciałby się bawić w to, a wiadomo, jak to bywa z tymi transmisjami, że to czasem chodzi niepłynnie, czasem się coś wyłączy, czasem sto reklam, więc naprawdę ci ludzie woleliby sobie za taką cenę spokojnie transmisję oglądać. Natomiast jeżeli windujemy cenę już do dziewięćdziesięciu złotych plus czterdzieści za serwis, no to dochodzimy po prostu do granic absurdu i może po prostu na następną galę niech zrobią cenę na polskie, nie wiem, czterysta złotych i później ogłaszają, o, miliard ludzi tym razem oglądało nielegalnie, będą pobijać rekordy tej nielegalnej oglądalności, więc to jest po prostu żenujące, ale o tym będziemy się zajmować dopiero za kilka miesięcy. Wracając do głównego dania, Różański kontra Okolie, przede wszystkim no, różnica gabarytów piorunująca i niestety, ale tutaj też obawiam się jeszcze jednej rzeczy, bo różnica wzrostu jest dziesięć centymetrów, chociaż tutaj jak panowie stanęli face to face, to wydawało się, że ta różnica może być jeszcze większa. Niespotykane jest też to, że zawodnicy walczący w tej samej kategorii wagowej przy okazji tej walki, różnica zasięgu to będzie ponad dwadzieścia centymetrów na korzyść Okolie. No to jest już pff, no, przewaga niebotyczna, jeżeli chodzi o warunki fizyczne. Czy, czy zmiana z kategorii cruiser do kategorii bridger będzie jakimś problemem dla Okolie? No mam wrażenie, że będzie problemem jednak dla Łukasza, bo Okolie wielokrotnie mówił, że już ma problemy z robieniem tej wagi, męczył się w tej kategorii cruiser, wydawało się, że przejdzie do wagi ciężkiej. Ta ostatnia walka przegrana też zmieniła te plany, natomiast mam wrażenie, że Okolie może być jeszcze lepszy w tej kategorii bridger. Też jestem ciekaw, z jaką wagą wyjdzie, no bo nie sądzę, żeby on ten limit wypełniał tak do końca. Myślę, że raczej dorzuci w stosunku do tego, co było w kategorii cruiser z pięć sześć, może siedem kilo, zobaczymy. Sam jestem tego właśnie bardzo ciekaw. No i myślę, że to niestety zadziała na plus, bo myślę, że szybkości żadnej nie zatraci. Myślę, że świeży będzie jeszcze bardziej, no i siła uderzenia pewnie troszeczkę mocniejsza. Także no tutaj to nie są na pewno dobre informacje dla Łukasza Różańskiego. Jak sobie spojrzymy na te ostatnie wyczyny obu panów, no to oczywiście Łukasza Różańskiego, no tutaj rywale tak naprawdę zanim jeszcze <clears throat> dobrze się rozgrzeją, to już leżą i w rytm Explosion są dobudzani z tych pojedynków. Ostatnie walki ze Szpilką i z Babiczem to oczywiście pierwsze rundy. Moim zdaniem mocno przegapiony ten czas po zwycięstwie, tym największym też na tamten czas, w dwa tysiące dziewiętnastym jeszcze Izu był wysoko w rankingach i, i to zwycięstwo wydawało się, że Łukaszowi duże drogi otworzy, podobnie jak teraz wydawało się, że będzie z Mejną i też widać, że chyba będzie podobnie, że będzie zjazd jednak z przeciwnikami. No szkoda, że tak to wygląda, że w Polsce, kiedy nawet jakieś drogocenne zwycięstwo zawodnik odniesie, no to, no to później tak to wygląda, jest taki problem ze zdobyciem szansy na jakąś większą walkę, no bo po Izu Ugonohu dostaliśmy walkę z Kałasznikowem i Centinkają, także zawodników, którzy gdzieś co najwyżej powinni być sparring partnerami przed jakimiś słabszymi walkami. No później walka ze Szpilką, więc znowu odżyły nadzieję, że tego Łukasza można jeszcze mocno wypromować. No i okazało się, że słusznie walka z Babiczem. Teraz miała być walka najprawdopodobniej w Arabii Saudyjskiej, nie udało się, no więc Łukasz wybrał najmocniejszego rywala z możliwych, czyli Okoliego, u którego no klasa tych rywali w ostatnim czasie już zdecydowanie wyższa. No i między innymi oczywiście Głowacki i Cieślak wśród tych pokonanych. Ostatnio porażka z Chrisem Billiamem Smithem, gdzie też sporo słabości pokazał jednak Okoli. Myślę, że też trochę drogowskazów jednak dla Łukasza Różańskiego, jak go pokonać. Przede wszystkim, gdybyśmy sobie mieli rozkładanie na jakieś taktyczne elementy, nie ma tutaj żadnego sensu, no bo jak będziemy pojedyncze atuty wyliczać, no to praktycznie wszystkie będą na korzyść Okoli, no ale myślę, że nawet w tej walce z Izu Ugonochem wydawało się, że wszystkie atuty są po stronie Izu Ugonoha, a, a w ringu już to wyglądało zupełnie inaczej. Łukasz Różański przede wszystkim jest zawodnikiem, który potrafi bez problemu kilkoma unikami bardzo szybko znaleźć się blisko rywala. Ma co do tego naprawdę dużą, dużą łatwość. Moim zdaniem takim kluczem do zwycięstwa Okoliego w tym pojedynku jest to, co zrobił Artur Szpilka na początku pojedynku, gdzie też szybkim, prostym ciosem posłał na deski Łukasza Różańskiego, bo, bo to też jest na niego sposób i jeżeli zawodnik z dużym zasięgiem będzie kontrolował jabem ten pojedynek, no to też wydaje się, że mógłby tutaj Okoli dużą krzywdę właśnie ciosami prostymi robić. No jak gdybym prowadził zawodnika, który walczy przeciw Łukaszowi Różańskiemu, no to taka by była taktyka, by szybkie kontry ciosami prostymi, nie wydłużać absolutnie kombinacji, a ciosy sierpowe, podbródkowe, no może podbródkowe od czasu do czasu dorzucić, ale ciosy sierpowe i dłuższe wymiany absolutnie sobie odpuścić na całą część pierwszego pojedynku. Wiemy, że Łukasz jeszcze na tych głębokich wodach w dalszej części pojedynku nie był. Okoli ostatnie trzy pojedynki, tak, trzy pojedynki dwunastorundowe, także będzie chciał to spokojnie zacząć i po prostu punktować ciosami prostymi. No taka powinna być taktyka, jeżeli będzie próbował się bić, coś udowadniać, no to, no to to jest szansa dla Łukasza Różańskiego, który właśnie musi jak najszybciej znaleźć się pod tymi ciosami prostymi, nie dać się nimi zaskoczyć, próbować je ominąć, znaleźć się blisko i wtedy próbować rozpędzać ramiona. Wiemy, że w momencie, kiedy walczy mały z dużym, no to kiedy ten dystans zostanie skutecznie skrócony, to tak naprawdę przewagę ma ten, który ma te ręce krótsze. Ta, ta cała przewaga się po prostu wytraca, wręcz przeciwnie, no bo te duże ramiona muszą być rozpędzone, żeby zadawać mocne ciosy. Ciężko jest też zadać taki krótki sierpowy, którym można tego małego znokautować. Także to będą szanse Łukasza Różańskiego, czyli po prostu musi zawalczyć tak jak zawsze. Łukasz to nie jest zawodnik, który dobiera odpowiednią taktykę pod rywala, zawsze walczy w ten sam sposób, ale ten sposób jest skuteczny i jedyny z możliwych tak naprawdę. No jakieś próby tutaj boksowania nie mają sensu. Łukasz zawsze się śpieszy od samego początku, a tutaj będzie musiał to robić wyjątkowo mocno. No i cóż, no wszyscy wierzymy, że to jest zdecydowanie najtrudniejsza walka w karierze z tych dotychczasowych Łukasza Różańskiego, ale no ja wierzę, że jednak jakimś cudem tutaj <laughs> Okoliego będzie dobudzać w rytm Explosion rzeszowska hala. Pamiętajmy też, że to też może być nie bez znaczenia, że jednak no, przyzwyczaił się do tych dużych aren brytyjskich, Wembley, Tottenham, stadion Tottenhamu, Manchester Arena, także absolutnie wielkie widowiska, wielkie hale i przede wszystkim walka u siebie. Czy to będzie dla niego problem? Już jest w miarę doświadczonym zawodnikiem, więc nie powinien, natomiast czuję, że jednak ta hala daje coś ekstra. Przez bukmacherów, jak zawsze w zasadzie Różański jest oczywiście skreślany, zdecydowanym faworytem jest Okolie, nie ma się co dziwić, atutów jest więcej. Zawodnik walczył ze zdecydowanie lepszymi zawodnikami, natomiast Łukasz i jego kibice to jest po prostu jakaś wartość nieokreślona, wartość dodatnia, więc ja głęboko wierzę w to, że Łukasz tutaj stawi opór i stawi jakieś duże problemy. A wiemy, że jeżeli Łukasz Różański już wprowadza w zakłopotanie swojego przeciwnika w ringu, doprowadza do jakiegoś jednego momentu słabości, no to myślę, że tutaj akurat elementy paniki u tego wydaje się bardzo spokojnego i wyrachowanego Okolie mogą się pojawić. To było właśnie widać w ostatnich pojedynkach, kiedy ma kontrolę całkowitą, to walczy coraz lepiej, ale kiedy gdzieś ta kontrola zostanie zaburzona, tym bardziej w tym wielkim gwarze rzeszowskiej hali z Łukaszem Różańskim tak agresywnie nastawionym, no to mogą się tutaj jakieś cuda wydarzyć. Na to liczę i świetny pojedynek się zapowiada i jak zawsze w tych pojedynkach Łukasza lepiej nie mrugać. Trzymajcie się, heja.